Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego programu. Dzisiaj będzie długo przez Państwa wyczekiwany odcinek o Aureusach. Tak się składa, że mam tutaj trzy sztuki Państwa wymarzonego nominału. No i sobie może zacznijmy, zanim jednak obejrzymy sobie monety. Kilka słów na temat mennictwa złotego w Rzymie. Pierwsze emisje w złocie, jeżeli mówimy o Rzymie, pojawiły się za czasów drugiej wojny punickiej około roku dwieście osiemnastego przed naszą erą i oczywiście było to związane z koniecznością płacenia dla armii. I takie pierwsze nominały to były nominały o wartości sześćdziesięciu asów, oznaczone nominałem. Bardzo prosty typ z Marsem na awersie i orzełkiem oraz napisem Roma na rewersie. Były także pomniejsze emisje, z tym, że nie wiadomo, czy można je przypisać już Rzymianom czy Etruskom, natomiast oznaczenie nominału na dwadzieścia pięć asów jest jak najbardziej stosowane. Także to cały czas mówimy o tych monetach złotych, które jeszcze nie będą nosiły nazwy Aureus. Natomiast jeżeli chodzi już o Aureusa, to pierwsze Aureusy były emitowane, drodzy Państwo, za czasów Sulli. I te Aureusy za czasów Sulli to już jest po raz pierwszy pojawienie się nazwy Aureus w historiografii. Natomiast te Aureusy najczęściej były bite przez kogoś, kto uzyskał tytuł dyktatora, między innymi Pompejusz bił, Juliusz Cezar bił. No i takie aureusy republikańskie to było ich wybijanych, drodzy Państwo, około czterdziestu z funta rzymskiego. Natomiast pierwsze takie znaczenie nominał uzyskał za czasów Oktawiana Augusta, kiedy z takiego funta wybijano czterdzieści dwa takie aureusy. No i w ramach zapotrzebowania coraz więcej było tych monet bitych. Dlaczego było ich bitych więcej? Ponieważ przy większych transakcjach one zastępowały denary. Taki aureus miał wtedy wartość dwudziestu pięciu denarów. No i za tego naszego Oktawiana już on jest bity masowo, w szczególności taki typ Aureusa z jego wnukami Gajuszem i Lucjuszem. Jest to najpospolitszy Aureus Oktawiana Augusta. No ale potem jego następcy oczywiście to bicie kontynuowali. I w roku sześćdziesiątym czwartym po pożarze Rzymu dochodzi do reformy monetarnej za czasów Nerona i Neron obniża nieznacząco wagę takiego Aureusa. Natomiast Co do próby złota, one w miarę jeszcze wtedy trzymają wysoki poziom. Następna taka ważna reforma to jest reforma Trajana z roku sto siódmego. Reforma Trajana wycofuje z obiegu wszystkie monety, które były wybite sprzed reformy Nerona, czyli sprzed roku sześćdziesiątego czwartego. I my tu mamy jednego takiego Aureusa, za chwilę Państwo zobaczą, jest to Aureus z czasów Nerona, wybity na ku pamięci i ubóstwienia jego ojca Klaudiusza. Natomiast mamy też Aureusa z czasów Trajana. Ten Aureus również będzie e, troszeczkę mniej ważył. Tutaj na samym złocie nie oszczędzano, jeżeli chodzi o próbę, tylko oszczędzano na wadze. E, I w końcu przyszedł czas Sewerów, tak zwanej kryptoreformy, gdzie już trochę kombinowano ze stopami, stąd nazwa kryptoreforma Septymiusza Sewera. No i oczywiście nastąpiły czasy ciemne dla Rzymu, czyli tak zwany okres ciągłych wojen domowych, czyli wiek trzeci naszej ery. I mamy tutaj też przedstawiciela. Wtedy to te aureusy już traciły na wadze znacznie, bo takie aureusy mają już około pięciu, czterech i pół, czterech gramów. No aż w końcu niejaki cesarz Konstantyn Wielki wycofuje całkowicie aureusy z obiegu i zastępuje je takim nominałem, który nazywa się solid. Solidy w jednym z odcinków sobie obejrzymy. No dobrze, drodzy Państwo, także przejdźmy sobie do naszych już monet. I mamy nasze aureusy. Zacznijmy sobie od najstarszego. Mamy tutaj aureus cesarza Klaudiusza, a raczej Nerona, bo to za czasów Nerona był on bity. Jest to upamiętnienie deifikacji przez Senat cesarza Klaudiusza. Deifikacji, czyli uznania go Bogiem. To jest coś w rodzaju, tak jak dzisiaj uznaje się świętych, to dawniej Rzymianie sobie ogłaszali divusów. I łacina ma dwa słowa na określenie Boga. Deus to jest Bóg, który zawsze był Bogiem, i divus. Divus to jest Bóg, który kiedyś był człowiekiem i za swoje zasługi stał się Bogiem. I właśnie to upamiętnia ta emisja, stąd inskrypcja Divus Claudius, Claudius Augustus, czyli boski August Klaudiusz. Stąd też, że wiemy, kiedy dokonana była deifikacja przez Senat, możemy tą monetę bardzo dobrze wydatować co do miesięcy, ponieważ ta emisja była bita od października do grudnia roku pięćdziesiątego czwartego naszej ery i Pojawia się tutaj także legenda w odcinku rewersu E X S C, czyli Ex Senatus Consultum, czyli z uchwały Senatu. I to z uchwały Senatu będzie bardzo często podkreślane w tych wczesnych rządach Nerona, kiedy on chciał się mm, przypodobać jeszcze dla Senatu. A, bo jak wiemy, niestety a, pryncypat, czyli okres historyczny, w który, z którego pochodzi ta moneta, to był taki okres, który nazywany był często komedią Republiki. Stąd też sławetne ostatnie słowa cesarza Augusta na łożu śmierci, Plaudite cives, comedia finita est, czyli klaszczcie ludzie, komedia się skończyła. I mamy tutaj także przedstawienie konduktu pogrzebowego Klaudiusza ciągniętego przez kwadrygę, pięknie zdobiony pojazd, między innymi kwadryga, dwie wiktorie, które nawiązują do zwycięstw cesarza Klaudiusza na terenie Brytanii. Drugą naszą monetą jest Aureus, ale tym razem Trajana. Trajana, cesarza zdobywcy, cesarza, który ma tak bogate mennictwo, że niedawno trzeba było wydać inny katalog niż Roman Imperial Coinage, katalog autorstwa niejakiego Bernharda Wojteka pod tytułem, po polsku powiem, bo po niemiecku to jest łamaniec językowy, Mennictwo imperialne Trajana. I Wojtek właśnie wymienia wszystkie typy monet imperialnych Trajana w swoim dziele. Moneta ta, którą Państwu pokazuję, pochodzi z lat sto czternaście, tak mniej więcej sto szesnaście naszej ery. Cesarz Trajan to jest taki cesarz, który ma najbogatszą tytulaturę. Jak Państwo się przyjrzą tej monecie, ta tytulatura jest tutaj bardzo rozbudowana i jeszcze jest jej kontynuacja na rewersie. I po tych konsulatach możemy określić właśnie datę, z tym, że u Trajana jest problem, bo Trajan nie nadawał sobie tytułu co roku konsula i panował w latach dziewięćdziesiąt osiem sto siedemnaście, także tutaj możemy mniej więcej datować te monety z tytulatury, ale nie będziemy mieć dokładnego datowania, stąd właśnie Wojtek zaproponował datowanie tych monet jednak po portrecie. No tak czy siak, jeżeli mamy już to K O S sześć, to wiemy, że po sto czternastym roku moneta była wyemitowana. Również u Trajana bardzo często są nawiązania do Senatu, S P Q R, Senatus Populusque Romanus.
No i mamy tutaj przedstawienie właśnie Senatu. To jest ta postać po stronie lewej, a po prawej stronie mamy geniusza ludu rzymskiego, który składa ofiarę wraz z tym senatusem, czyli personifikacją Senatu nad ołtarzem, który płonie. I tu jeszcze mamy w miarę utrzymaną wagę, natomiast już w trzecim wieku, jak mówiłem, te aureusy już bardzo, bardzo na wadze traciły. Mamy tutaj bardzo ciekawy przykład Aureusa cesarza Probusa z przedstawieniem Herkulesa Erymantyjskiego, który upolował dzika i tego dzika trzyma na ramionach, także jeżeli mówimy o Herkulesie, to oczywiście musi mieć on przepasaną skórę lwa przez któreś ramię. W tym wypadku widzą Państwo tą skórę po prawej stronie. Jest to bardzo rzadka moneta po piersie cesarza Probusa, który trzyma gałązkę oliwną oraz berło zwieńczone orłem. W serwisie Coin Archives nie znalazłem więcej niż dwóch notowań tego konkretnego typu. Konkretnie jest jedno notowanie, z tym, że jest w bardzo ładnym stanie tamten Aureus Coin Archives. Ten nasz niestety ma ślad po zawieszce, ale pomimo stanu zachowania trzeba pamiętać, że jest to moneta rzadka i można dzięki temu mieć rarytasa, rarytas za ułamek ceny, którą trzeba by zapłacić za tamtą monetę, o której mówię. Monety e, przez swój stan zachowania startują w atrakcyjnych pieniądzach. Jeszcze nasz Klaudiusz Neron, tak to powiedzmy, jest z aukcji Kinkera. Startuje on od pięciu tysięcy złotych na obecnej aukcji. Trajan startuje od dwóch tysięcy, a Probus od dwóch i pół tysiąca. Także zapraszamy serdecznie do wzięcia udziału w licytacji i na pewno obiecuję Państwu, że nie, to nie są ostatnie złote monety, które oglądamy sobie na filmikach. Także do zobaczenia, drodzy Państwo, już na aukcji. Będą one licytowane dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.